Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale mister Niutek i dzisiaj jest odcinek taki bożonarodzeniowy. A tu siedzi Scarab.
Ho, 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 z tej strony Scarab. Dzisiaj z okazji, że zbliżają się święta, będziemy dawać sobie prezenty. A to nie tyle, nie tylko, bo będziemy zwiedzać też jeszcze.
No. Tak, więc dzisiaj będzie taki odcinek troszkę, nie będziemy się skupiać na jednej rzeczy. I ogólnie trochę sobie pograliśmy poza, jakby poza nagrywkami. I tak, troszkę.
Trochę.
I troszkę rzeczy już nazbieraliśmy.
Bardzo mało.
Tu są wszystkie nasze rzeczy.
Dokładnie, bardzo mało rzeczy nazbieraliśmy.
Ja tutaj sobie przygotowywuję w moim ekwipunku już rzeczy pod budowę auta. Więc niedługo może się pojawić nawet odcinek z budowania. To są dwa koła. Małe. A właśnie ja bym chciał z tych dużych zbudować, więc tutaj kiedyś ich na pewno gdzieś też użyjemy.
Dobrze, to czas dawać sobie prezenty. Najpierw ty.
Dobra, to poczekaj tu.
Okej.
Idzie prezent. Yy. Tylko będę musiał w dwóch tych, yy, dwa razy będę musiał pójść.
Jak zwykle jestem kurde głodny. Nie da się żyć na tym świecie bez głodu. <laughs>
Niestety. Ja mam dużo jedzonka.
Musimy jedzenie. Musimy zrobić farmę.
To zaraz możemy pójść.
Far...
Ten poszedł coś.
No można, można. O, widzę.
Piękne dwa magazyny.
E, dobra, powiem tyle. Jestem miło zaskoczony, bo e, powiem tyle, że nie chce mi się nosić wszystkich rzeczy, a jak mógłbyś pokazać, to tam, tam, tam w oddali, o tam <laughs> są drewna, które pościnałem i nie chce mi się ich przenieść ręcznie i to na pewno mi pomoże.
Ta, tam jest taka...
A dobra, teraz mój prezent i ja mam dla ciebie e, to i to.
Dobra. O, no i kozak.
Mówiłeś dzisiaj nawet, że chciałbyś duże koła, to masz duże koła, przewidziałem to.
Ta. No. Robię sobie. Kozaczek. Się przydadzą, ale nie mam miejsca, muszę sobie coś odłożyć.
E,
Radyjko sobie odłożę i jeszcze coś. Yy. Dobra, mikrofalówkę.
ogólnie to dzisiaj będziemy jeśli jeszcze szli do jednej instancji, bo mamy w planach zwiedzenie
Chciałem, że to można instancją nazwać, bo to jest takie, nie wiem jak to określić, no ale to takie jakieś coś.
właśnie jednej rzeczy, której zauważyliśmy.
O, czekaj na mnie, ja tylko chcę to drewno zanieść.
A teraz w ogóle nie mogę tego zlokalizować.
A już mamy jeden pełen, więc drewna będzie dużo.
A i właśnie, zadecydowaliście, że, y, buduje, że zbudujemy sobie domek na dachu. I też myślimy, że to będzie o wiele lepsza jakby ta opcja, bo na wodzie, jeżeli on by miał być tak totalnie pływalny, że on by się unosił na wodzie, no to to mega na pewno lagowało, a też to musiał mieć serio dużą wyporność, żeby utrzymać te wszystkie skrzynki, roboty i tak dalej.
Tak tam.
I też problem byłby z autem jakimś, ewentualnie jakąś łódką, ale lepiej auto, bo auto się bardziej, jest bardziej uniwersalne.
Tak, dokładnie zrobimy auto, które będzie jeździło i które będzie pływało. To dobry pomysł.
No, więc
Dobrze, więc idziemy na wyprawę. Ostatnio zauważyliśmy, że w tamtą stronę, jak idziemy sobie drogą, to coś tam się świeci, tak samo jak z tym mechanikiem. Cześć panie robot, z okazji świąt, święta Bożego Narodzenia dostaniesz w, w głowę i no, <clears throat> do widzenia. Niepokoi mnie to, że coraz więcej y, mięsa tutaj leży na drodze.
ta niebezpieczeństwo się zbliża.
Coraz mniej krów widzimy, więc to może, to może mieć yy, z, kurde, zły... Wytniesz to. <laughs> Nieważne już. No więc idziemy do tego warzywniaka. Czy jakoś tak.
No do tego budynku.
Nie wiem, ma zielone logo, więc dla mnie wszystko, co ma zielone logo, jest warzywniakiem.
O, tam jest miodek.
O, i w ogóle miód tam jest. Idę pozbierać miód. Ty już możesz tam pójść sobie.
Wyścig po miód. Dobra, idę. Ale dziura. To pół auta schował.
Będę misiem.
Ale szynkę miałem. To jest jakieś takie płaskie. Tu są jakieś warzywa jakby.
Tam jest, czy... O, <laughs> mówiłem, że warzywniak.
Tu jest jakieś ogrodzenie przewalone.
To jednak jestem
Tu jest jakieś, jakaś jakby maszynka.
mistrzem.
Są jakieś duże mega kontenery z różnymi tymi jakby zdjęciami, jakby logami owoców.
No to mówię, że warzywniak.
No, pewnie tak. No.
Coś tam pisze, coś tam jest innego oprócz jakichś warzyw?
Niezbyt są tylko, że jakby takie coś w stylu jakichś takich no, cośków, tak jakby trzy są, jest chyba siedem, tak, siedem takich pasków i nad nim jest pomidor, yy, w następnym rzodkiewka, później brokuł i marchewka. Więc nie wiem, co to jest, ale...
Czekaj, już do ciebie tam pójdę, bo <laughs> no, dalej próbowałem zebrać miód. A w ogóle następny miód widzę, więc... Jeszcze następny, dobra. To jest pełno miodu. No, warzywniak. Ale to nie jest chyba w dobrym stanie warzywniak, bo tutaj wszystko jest przewracane, jak już mówiłeś. No.
O, ile miodu.
To wygląda... To wygląda przecież jakby coś tam może, e, mogłoby wrzucić. Jest tu jakaś zasysara, pompara.
No właśnie, nie. No, coś tak wygląda.
Zajmiemy się tym później. Później. Nawet jeśli byśmy coś mieli, to... Dobra, ja, ja dzisiaj cały odcinek zbieram miód i tyle, tyle powiem. Zbieram miód cały odcinek. Ty tam sobie pójdź do instancji, ja miód zbieram. Miód, miód, miód. Jak będziemy chcieli koła zrobić,
Jakie tu jest dziwne światło.
bo one potrzebują tego miodu aka wosku, to
Ej, tu jest jakaś instrukcja.
tam piszę.
Ej, w sumie to nic nie piszę, bo to taka łopatologicznie wytłumaczona, ale jest jakieś takie dziwne autko. Przy nim jest jakby skrzynia, jakaś pompa czy coś.
To pewnie...
I jest taki, no...
No widziałem pompy, że są.
Jest takie jakby ten y, dymek, w którym są owoce i warzywka. I on jest jakby w stronę skrzyni i, od strony, i pompa jest jakby do skrzyni, a z pompy idzie właśnie do tych jakby, do tych maszynek, do tych jakby wciągaczy. I tu jest trzeci rysuneczek, y, to jest, że wyskakują z tego jakieś takie paczki śmieszne.
No to przecież to jest według mnie. Podjeżdżamy tutaj autem ze skrzynką z owocami, warzywami. Pompujemy do tego, nie wiem, ile tutaj jest tych kresek? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Siedem.
No to może to być siedem albo siedemdziesiąt, nie wiem, jednego rodzaju, coś takiego może, warzyw. No i co? No i chyba później wypluwa coś, ale nie wiem po co, bo przecież
No.
no, Dajemy warzywa i dają nam warzywa w zamian.
To jest chyba coś w, jak-, w stylu jakiejś pakowarki czy coś takiego.
Nie zbyt to... Nie wiem.
A właśnie.
Coś tutaj jeszcze widzisz? O, robot.
W ogóle ten, mamy bawełnę, ponieważ z-, byłem w lesie i znaleźliśmy las.
Chodźmy do robota. Bardzo mało zrobiliśmy poza nagrywkami, tak w ogóle, jakby ktoś nie wiedział.
Tak, dokładnie. Mega mało. Y, ja byłem y, w bardzo bliskiej podróży, gdzie zwiedziłem po drodze dwa lasy, te takie spalone, plus jeszcze taki jeden, gdzie jest bawełna. I jeszcze trzy obozy jakby takie znalazłem, jakieś obozy czy coś takiego. Więc y, będzie co gdzie iść.
Więc dokładnie mamy content na następne sto odcinków.
No. Więc przynajmniej tyle będzie.
Ale że ja... Nie no, mów mi miodomistrz. Mam trzydzieści pięć miodu, czy tam wosku.
No to sporo.
trzydzieści pięć, zbuduję z tego dom. Dom z miodu, to brzmi dobrze.
Dobra, ja wracam na farmę i idę... Znaczy wracam sobie do domku i buduję farmę. Znaczy nie buduję, tylko zasadzę, bo nie mamy zbytnio już...
Ja tam dalej opiekuję się pszczołami, rozwalam im dom.
Komorny, w komornika się bawisz. Następne mięso.
O, robot! Cześć, robot! I robot leży. Hmm. Dobra. Ja już powoli wracam, nie mam nic ciekawego jeszcze tutaj. A w ogóle jest jakaś góra. Ze znakami nie będę tam szedł. Widzieli, że te kwiatki da się podnosić?
Tak, widziałem.
Barwiący kwiatek. A w, chyba tam w tej grze są barwniki, co nie?
Ta, ja mam w ekwipunku parę.
No to może będziemy właśnie z tego, nie wiem, kwiatki kurczę zamieniać na barwniki.
Jakąś farbę może, no. O, ile tu jest tego drewna.
Chyba jest, no na kreatywnym przecież jest ta broń do malowania tych, tych takich ścianek.
No tak. Tak. I teraz chyba będziemy dążyć do zrobienia tego rafinobota.
A co on robi? Ma jakiś opis?
To jest ten, y, może ci pomóc rafinować zebrane kłody. No, więc to jest ten taki, co jakby chyba... Y, no, coś takiego.
Autoprzerabiarka.
Ten jest jakby chyba współpracuje z tymi magazynami małymi, ale chyba.
Ej, no to ja robimy tak, że z-, jak zrobimy tego rafinobota, to pod, podczepimy do niego rury, który, którymi będziemy transportować sobie itemy. On będzie nam je przerabiał na inne itemy, znaczy te właśnie kłody. I później będą lądowały do s-, do skrzynek. Albo jak będziemy jeszcze tacy dobrzy, to można to podłączyć do tego robota.
No.
Robota. I będziemy mieli automatyczną kraftowarkę. Yy, no dobra, mam trzydzieści siedem miodu, jestem już w bazie.
Dobra.
Co teraz robisz, jakbym mógł wiedzieć?
A ten, zjadam sobie tak zwaną rzodkiewkę.
A ja włożyłem mięso do ściany. Ale się zdenerwowałem. Yy, co ty sądzisz o tym, żeby zakończyć odcinek, żeby on był dość krótki, dlatego że to jest taki odcinek bożonarodzeniowy, dajemy sobie prezenty i tyle.
No, można.
Ale, ale za to sądzę, że w tym tygodniu jeszcze można by jeden odcinek wstawić, dlatego że w poprzednim tygodniu nie było w weekendu odcinka.
No, niestety nie było. Ale teraz mogą być dwa. No, więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc spodziewajcie się w tym tygodniu jeszcze jednego filmu. Nie wiem dokładnie kiedy.
Był bardzo krótki, więc...
Tak, króciutki jest, ale następny podejrzewam, myślimy, że będzie dłuższy i będzie trochę już taki bardziej zbity i bardziej taki, no będziemy coś ciekawszego robić niż tak troszkę łazić i zglądać. No, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc do zobaczenia i cześć.
Pa.